Czego pani potrzebuje?
Dużo?
Hmm?
Dużo.
Dużo. Będzie przechodzić teraz przez panią ogień Ducha Świętego. Ale my się nie zgadzamy na te choroby. Diable, puszczaj jej życie teraz na mocy imienia Jezus. Diable, puszczaj! W imieniu Jezus! Puszczaj jej życie! Puszczaj jej życie teraz na mocy imienia Jezus. Puszczaj do końca. Puszczaj, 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 puszczaj. Puszczaj, puszczaj. Do trzech w imieniu Jezus. Opuszczasz te ciało teraz. Schodzisz w dół. Schodzisz w dół. Usuwasz się. Usuwasz się od niej teraz na mocy imienia Jezus. Rozrywam duchy niemocy teraz. Usuń się od niej. W imieniu Jezus. Usuwaj się. Usuwaj się, diable. W imieniu Jezus. W imieniu Jezus. Niech się rodzą w niej nowe pomysły. Nowe pomysły. Niech to wszystko schodzi z niej teraz. Na mocy imienia Jezus. To, co zostało przez przodków, to, co zostało przez przodków, te duchy, które zeszły na nią przez przodków, ja ją oczyszczam teraz do końca. Na mocy imienia Jezus. Te fałszywe proroctwa, fałszywe wizje, fałszywe rzeczy. Te poniżenie, to wszystko ucieka. Jest to ucięte teraz na mocy imienia Jezus. Te fałszywe języki w imieniu Jezusa Chrystusa, usuwaj się, diable, z jej życia. Ja mówię pełne uzdrowienie teraz. Pełne uzdrowienie teraz. Pełne uzdrowienie. Ty, który manipulowałeś jej językiem, rozkazuję ci wyjść do końca. Na mocy imienia Jezus, który blokowałeś jej uzdrowienia, wyjdź na mocy imienia Jezus. Niech pani się nie modli ze mną, tylko niech to wychodzi. Na mocy imienia Jezus. Alleluja. Koniecznie dać feedback później zwrotny nam. Chcemy od was zwrotnego feedbacku. Będziemy zalewać internet waszymi świadectwami. Chwała Bogu. Alleluja.